Konnichiwa, witam wszystkich serdecznie na kanale i kolejny raz zapraszam Was na opening czegoś y, nowego, czegoś całkiem fajnego, dokładnie y, takiego rozszerzenia, które się nazywa Dashpack. To jest Kingdoms of Intrigue Dashpack. Jedna karta y, w takim, w takiej paczuszce, sześć do zebrania ogólnie, wersja angielska. Zobaczymy, co tam ciekawego mnie czeka w tym. Tu można sobie sprawdzić na stronie, jak te karty wyglądają. No to lecimy. Dosyć ciekawa akcja, bo można trafić naprawdę fajne, fajne. Chyba to są promocyjne karty z tego, z tego co pamiętam. Ich normalnie nie można trafić w boksach. I uwaga. Ty, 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 boom! Fajna! Kalifa! Co? Mia Khalifa? Nie świruj. Nie, to nie ona, ale też jest niezła. <laughs> Zobaczcie, karta troszeczkę taka foliowana. Ładnie się świeci. Jest fajna. Oczywiście R K. I to jest postać, to nie jest lider, ale jest ładna. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie, dzięki, że wspieracie. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.